Kurde, znów deski było. Piła!
trzydzieści dziewięć, czterdzieści minut grają.
Pomyśl, pomyśl! Kurde, dzięki!
Chłopie, Wojtek.
Ja pierdolę.
Dawaj, daj, dzięki Michał, odwróć się do grania, Tomek! Do grania się odwróć!
Weź, przed meczem jak się tak patrzy na Gawlika kapitan, taki strój, taka masa, to musi dobry bramkarz, nie?
Jedź Michał, odetnij teraz chociaż raz.
No, ej kurde.
Pierwsza, pierwsza, Szymon, lewa pierwsza!
To jak on biega, to widzę na. No. Szybko! No, dobrze.
Mógł Paula chyba jeszcze. Albo po długim spróbuj.
I miejsce będzie biegł taki kawał drogi, żeby iść po piłkę i rzucić i tak nie dorzuci.
No.
Ej, nie powiesz mi, że oni piłkę umieją.
No nie no, co ty.
No nie.
Co?
Nie no. Ten jeden graj robi, tylko kopie.
Tylko mam nadzieję, że ten trener im wytłumaczy, że nie umieją w piłkę grać. Dzięki, dzięki, wejdź tam, wejdź tam, dwa na jeden wystarczy.
A fajne stroje mają, takie zielone.
Płaku jednego.
No. Też bym takie chciał. W ogóle chyba termo.
Oni są zadowoleni, jakby umieli w piłkę, mają cztery zero, proszę.
Chłopie, fajnie gracie. Ciesz się tym.
Dobra, dobra, ja do ciebie nie mówię nawet, nie.
Jak nie? W ciągu trzydziestu minut obraziłeś mnie i moich zawodników.
Tak, ciebie, no.
Tak, no co powiedziałeś przed chwilą, że się nie nadaje do zawodu, człowiek.
Aha, no to tak, to ja tak uważam.
To możesz tak kurwa uważać.